This place hasn't had fires up here since nineteen seventy-two.
Nie paliło się tu od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku.
When the wind's blowing like the Santa Ana,
Gdy wieje wiatr Santa Ana,
it just it blazes right through.
ogień szybko się przemieszcza.
The Santa Ana's from the east or from the northeast.
Santa Ana to wiatr wschodni albo północno-wschodni.
When I got concerned was when I saw the fire on top of the mountain.
Zaniepokoił mnie ogień na szczycie wzgórza.
I realize now that I should have been a lot better prepared.
Żałuję, że nie jestem lepiej przygotowany.
Everybody's working together.
Przyświeca nam wspólny cel. Staramy się opanować pożar.
Get a perimeter around this thing. We've got to protect the houses on the other side of the road.
Musimy ocalić domy po drugiej stronie drogi.
If we don't, this fire's gonna bump the structure and move into this community.
Jeśli nie zdołamy, ogień strawi całe osiedle.
Got a lot of work ahead of us. So what we're doing is, is what we call a dozer lane.
Tworzymy strefę pożarową.
We're gonna need a ton of dozers to make that happen.
Potrzebujemy wielu buldożerów. To bardzo czasochłonna i kosztowna operacja.
And, uh, that just takes a lot of resources and a lot of time. We're nowhere
Długo nie opanujemy tego pożaru.
You can come on back.
Możesz cofnąć, ale ostrożnie.
Yeah, as long as you're not jackknifing it.
Osiem kilometrów od czoła pożaru rodzina Mintonów ewakuuje się z miasteczka Aubrey.
Help me get over here.
Got my mom, my dad, my brother, and two of our friends are staying in our motorhome over here, and then it's me and my boyfriend and my three kids.
Moi rodzice, brat i nasi dwaj przyjaciele są w kamperze, w którym mieszkam z chłopakiem i trojgiem dzieci.
Okay, come on.
Chodź.
We got about fourteen acres here.
Mamy tu sześć hektarów.
I get to have my horses, get to have my animals.
Muszę uratować konie i inne zwierzęta.
We're a big old animal family, and
The general public, when they hear about animals, they think, a lot of just leave them.
Panuje przekonanie, że ewakuujemy ludzi, a zwierzęta zostają.
There's a lot of people that those animals, they're part of the family as, you know, a human would be.
Ale niektórzy traktują je jak członków rodziny.
they can definitely smell the smoke.
Poczuł dym. Musimy go stąd zabrać.
We've got three houses on My mom's seventy-five, my dad's seventy-five.
Stoją tu trzy domy. Moi rodzice mają siedemdziesiąt pięć lat.
They bought this property, and I don't think they have it in them to start over.
Kupili tę działkę. Nie mają siły, by zacząć wszystko od nowa. Przytrzymaj drzwi.
Get in there. No, Mac.
Wskakuj.
No.
Nie, Matt.
No, Mac. It's all right.
Chodź, nie bój się.
You're all right. Come on, you pain in the ass. Let's go. Come on. All right.
No już.
Oh, yeah, what's that?
Chodź. Wprowadźmy te konie, szkoda czasu.
Fire up on the spot.
Uparciuch.
Come on.
Boją się tego dymu.
Come on, Mac. Come on.
Chodź, Matt.
Get your fat ass.
Pakuj zad do przyczepy.